Właśnie jedziemy do śledzia.
Co to kur... Przecież to chyba... Ja pierdolę. Jak w Polsce.
Jo jebie.
Jakie zadupie! Stary, to jest, to jest kurwa polska wieś. I głowa jeszcze. Ej, my dobrze jedziemy?
Kurwa, przecież ma nawigację, człowieku.
No ale kurwa.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Countryside.
W chuj.
Stary.
To my kurwa czymś takim dzisiaj jechaliśmy. Tylko że na jeden samochód było szerokości.
Ta?
Jakie kurwa pola.
Jo jebie.
Tu nawet samochody nie jeżdżą. Ja pierdolę.
Daleko jeszcze?
<laughs> Jakie zadupie. Dobra, że tak.
dziewięć minut.
Ile?
dziewięć.
To jeszcze w to kurwa w ten las jechać dziesięć minut? Ja pi- a ciekawe, gdzie on do sklepu chodzi.
Dlatego prosił, żeby mu kupić.
Stary, to sklepów nie ma.
Helikopter chyba do niego lata.
No tak ja dla niego powiedziałem, że ten, że my przyjeżdżamy, to on mówi, no to jutro po szkole kasę wybiorę z ten, z bankomatu. Ja pierdolę.
Ale zadupie. Nie, on przesadził z tym mieszkaniem, chuj.
No.
A to...
On dojebał trochę.
To jego starzy przecież co on miał kurwa zrobić?
Do Polski wrócić.
Ja jestem... Ej, ja jestem w szoku, że w śledziu z Chiswicku na takie coś się przeniósł. Z Chiswicku na takie coś.
Z jakiego Chiswicku na Hammersmithie mieszkał, idiota?
No tak, no jeden chuj i na takie zadupie.
Rudy kurwa.
Nie, to był Chiswick w sumie.
Hammersmith.
To był Chiswick.
To dlaczego na Hammersmith wysiadałem?
No to był Chiswick Hammersmith w sumie. Zależy, od której strony jedziesz, nie?
Pa, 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 jedzie. Taksówka.
Taksi.
A to, a...
<laughs> Taksi, kurwa jeździ.
<laughs>
Ja pierdolę.
Ty, on trochę dojebał w tym mieszkaniu.
No.
Dobrze kurwa, że żarówkę wstawiłem nową.
Ej, on przesadził, przesadził.
Bo żarówkę miałem przepaloną.
Jesteś, jesteśmy na wiosce, nie?
Kurwa, dzikie nie żyć. Ty, ale zobacz, jakie chaty tutaj są.
A on pewnie w jakiejś szeregówce chuj, najchujowszym domu mieszka tutaj.
Bez kitu on w jakimś tak... <laughs> Bez kitu, bo on w jakimś tak chujowszym, on w jakiejś stajni przerobione na mieszkanie mieszka, nie?
Stań w stodole.
Ja bym się kurwa nie zdziwił. Zobacz, jakie tu ludzie mają chatę, nie?
Ale jakie tu kurwa chaty, ty.
No, to co... Wiesz jak się, wiesz jak się kurwa ludzie za Londynem stawiają? To jest chuj.
A to śledzie będzie mieszkał w jakimś kurwa baraku, stary.
Nie, no, a fajnie gdybym mieszkał w willi, nie?
Ja pierdolę, gdzie my kurwa jest?
Nie widać coś w ogóle jak nagrywasz?
Coś tam widać.
Ale będzie kurwa po lewo, jak co potem sobie posłuchamy tego. <laughs> O, oświetlenie, cywilizacja.
Ale jebana wieś.
Ta, bo kurwa świeci ten od nieba, nie?
O, ograniczenie do trzydziestu.
Oj, coś większego, ty, coś większego.
O, o, lampy, u, u.
A chuj, jadę na długich.
Stary, tu nawet aut nie ma.
I kurwa zdjęcie zaraz jebnie. <laughs>
Warszawska ochota. Nie jeden dobry chłopak, nie jeden idiota. Od nas szczere słowa,
Ty, fajnie on tu jest, z jednej strony ma tu fajnie, nie powiem.
Ty, no tutaj to już fajnie jest, no.
No tu jest nawet fajnie, nie powiem, tu jest tak...
A przez taki kurwa, przez taką, przez takie uliczki jechać to jest chuj, nie?
sześć minut.
Nie jest najgorzej.
Wspólnym szyldem prezentuję dzielnicę Ochota. Ona nigdy nie przemija, Lub na dobry trunek.
No tu już się rozkręciło.
To na prosto warstwa oraz
Ty, no dobrze, mówią kurwa, że w Essex tyle klubów i te kurwa te, tyle dup. Ja tu jeszcze ani jednej żywej istoty nie widziałem.
Ej, ty w ogóle widziałeś, żeby ktoś szedł? Bo ja nie.
No kurwa, przecież to jest miasto zombie normalnie, nie?
Zaraz my kurwa rozkręcimy tą wiochę.
Bez kitu, jedyne Menelaosy, nie? Stary, to wszyscy śpią.
A tu śledź kurwa zasnął, no nie? I będziemy melanżować u niego pod chałupą.
Pod chałupą, bez kitu. Bez kitu, nie? Ja już w ogóle podpity, nie? Tu w ogóle ludzie śpią, nie?
Podpity, kurwa, najebany.
A Rudy dopiero się rozkręca.
Podpity, ty kurwa najebany jesteś.
A Rudy się rozkręca.
Za.
Kiedy się skręcę.
Nie, nie jest dopiero.
Przemija, robię rap, który usłyszysz na tych rewirach. Tu kima staje, tworzę w chwilach,
Tu nie ma nic.
Ło.
Tu nie ma nic.
czasem ponury żniwiarz.
Przystanek.
Masę w stylu Bitmanina, ale z niejednych już wyrósł ten chłopak, co nawija.
O.
Jeśli to jest minus, to
<laughs>
Tu możesz robić co chcesz, to w Anglii.
dobra pompa woda już wielu poparzyła. W tym co robisz,
Żeby mi nie było szkody opon, byśmy kurwa te bączki pokręcili.
Błędy, ostrze zęby se na temacie się nie zmieniam
Tutaj można, kurwa, bez kitu to można tak.
Ała, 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 ała. <laughs>
Jakie to jest na dupie jebane. Ej, to jest jak Polska, jak skurwysyn.
No?
To jest chuj Polska, polskie kurwa miasto.
Przecież tego, ale taka tego kurwa nieżywa, nie?
<laughs> O!
Nic się... O, wa, o.
Eee!
Ej!
To kolejny już z faktów niosących wieści miastu, wznoszących pięści nas dwóch i z paru M C.
Ja.
To jest Łyso z B
On pewnie myśli, że my nie przyjedziemy, że go wychujaliśmy.
No co ty, nie, przyjedzie.
Przecież tu nie przychodzi łatwo żadna z przyjemności.
Mówię o tym.
A ktoś z nim gada oprócz mnie?
Nie, ja, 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 ja nawet tego numeru też, też nie mam numeru, nie?
Ja jego numeru stary nawet nie mam.
Znam paru gości, zazdrości, przywalą w chuja i to po całości.
Ale zadupili.
Lecz ochota nie przemija, by tu żyć, patrzeć na piękno kobiet, palić ich pić.
U, dajesz.
I nie żal mi ochoty zarobienia paru złotych, kielich z palmy, mordami za
Ty, ja się nie spodziewałem tego, że w Anglii takie coś w ogóle istnieje, taka wieś.
No ty kurwa nigdy nigdzie nie bywasz, to co, co masz kurwa wiedzieć?
Hmm. Kurwa, dla ciebie po, poza parkiem Walpole i Lamas to kurwa nie ma świata.
Ej, dobra, już właśnie nie jest to, ale kurwa.
Dobra, kurwa, odjebcie się ode mnie, całą drogę po mnie idziecie. <laughs> Ale wiesz co, Rudy, przynajmniej się przyzwyczaiłem do twojego smrodu.
Co?
Ty, kurwa, to my jutro jakoś dwunasta pierwsza musimy...
No spoko, spoko, jak najbardziej, jak najbardziej.
Ja jutro muszę kurwa o dziewiątej wstać, zadzwonić, że nie przychodzę do roboty, bo jestem chory, nie?
Jak najwcześniej, żeby wracać, jak najwcześniej.
A.
Żeby się napierdolić i...
W W O, Kompleks, Remi.
Sobie muszę budzik kurwa ustawić, chuj.
Patrz.
Aha, tak. Chciałbyś zobaczyć ten lepszy świat?
Pewnie, że chciałbym.
Zostawić to zło, tak, kurestwo, zdradę, znaleźć dobro.
Ty, ale mają tutaj ronda tutaj.
Masz marzenia, koniec pierdolenia, wjeżdżam.
Ronda mają jak chuj, nie?
Bez żadnych papierów, bez znieczulenia. Mówię o tym, lepszy świat, lepsze kłopoty.
Uwaga, wstecz ludzie będą szli.
Uważaj, nie trzeba bohaterów.
Pierwszy tym będą szli.
Za sto złotych nie trzeba nam kurew, nie trzeba szuj. Zabrudzonych podwórek i chujowych maniurek.
Pa, autobus!
Pa!
Autobus!
Pod kurwami kijek nie
Ta autobus kurwa zombie, pa, pusty.
<laughs> Każdy się cieszy, że autobus jedzie.
trzeba zakazów. Nienawiści zbędnej, miasto moje senne. Żyjąca dżungla, wychodzę z domu i odpalam fungla.
Ale dojebał, dojebał.
Pusta ulica, blask latarni, sam świata nie
No i śledziu, kurwa.
Dopierdolił.
zbawisz, tylko weź to ogarnij, na siebie
Przesadził.
No bez kitu.
postawisz. Nie lądujesz dwa dni, jest to oczywiste.
Przesadził.
Zgadnij, kto ma rację, pozdrawiam
Nie, przesadził, przesadził.
Śledziu kurwa rozjebał system, nie?
Ziperę i skład i fundację.
W tej chwili.
Lako nas zavaraju, priče nam svi prodaju.
Ale przesadził.
Stojimo zbunjeni jer tome se nismo nadali. Da se sve promijeni, bili bi sretniji. U nekom boljem svijetu lakše bi se
Ja pierdolę, ale dojebał.
Przecież są kurwa mieszkania, nie zombie.
smiješili.
No.
Svet je ko bogarac, puno rata, malo sreće, svako bi da bude heroj s vrha sveta da se smeje. Samo vidite Afriku, toliko jadnih gladnih duša, šatra pomoć za decu, a sve što dobiju je nula. A onda opet novi užas kada siluju devojčicu, oči pune suza, to mediji ništa ne spominju. Vidite ovde svi neke promene hoće, pa kad se u fotelju dođe, tad se gleda dupe.